Siema, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Clash Royale. Yy, no i chyba każdy wie, na czym ta gra polega. Yy, no i ogólnie, no, fajny deck mam. Ogólnie to ja sobie zobaczę, bo dawno yy, nie ten, czekajcie, zmienię sobie ten. Arena, Elixir, Grind, czekaj. Legendy będą na samym końcu, więc... Wow, ej, co to za epic? dwanaście dni, Mega Knight, Lava Hound, Infernal, Lumberjack, Graveyard, Sparky. O Jezu, Magic Archer tu widzę. Aha, czyli tak naprawdę Magic Archer tutaj doszedł. W sumie Magic Archer to start ten jakiś bobek. Nie znam typa, ale dobra, otwieramy chesta. Nie. Muszę. Samouczek. Jak ja go nie lubię. Nie lubię w niczym samouczka. Dobra, zagrajmy tego battla. A, dobra, myślałam, że nie nagrywam. Ja pierniczę. Co, co, co ja normalnie... Nie. Na etap postawię. Giant akurat. Super, no. Hmm, co tu by postawić? Dobra, archerki. Archerki, żeby tego Knighta ściągnęły. Tutaj Knight fajnie wieża robi. E, minionsy. Internet! Nie! O. No. Dobra, nie mają już jednej wieżyczki, więc ja sobie puszczę drugiego Gianta. Poprosiłbym o Gianta. Więc tutaj ja się nie przejmuję tymi trzema szkielcikami i lecimy z no, rozwalaniem mu króla, no i wygramy. Trzy koronki będą. Jej! Chwila, w tej wersji nie ma crown chestów już? Tak, tutaj już nie ma crown chestów. Szkoda, bo crown chest był fajny. Szczególnie na Challengerze jeden. Ja mam Challengera jeden, to dlatego. Eee, dlatego znam te wszystkie nazwy i wszystko. O, nyf, karta, muszkieterka. Jej, już szopuję. Muszkieterem jest. Dobra, gramy tą bitwę, żeby przejść tego samouczka, bo wkurza mnie ten samouczek. Ale cóż można zrobić? Archerki i lecimy. Nice, nice. Pro, prosta kontra minionsy.
Goblinki. Goblin Barrel, o. Goblin Barrel by był potężny. Wierzcie mi, Goblin Barrel to naprawdę potężna karta, jeżeli ma się na odpowiednim poziomie, bo na pierwszym, drugim, trzecim chuj mi to luja można zrobić, ale tak na dziewiątym <laughs> na przykład. A który maksymalny był epika w ogóle, bo Goblin Barrel to epik. Eee, właśnie chyba dziewiąty. Czy dwunasty? Nie wiem w sumie. Ej, serio, jaki był? Bez kitu. O, wypadnie mi Witch pewnie. Witch? Nie. A no tak, Witch mi. Witch? Albo Prince, albo Szkieleton Armia. Szkieleton Armia, Szkieleton Armia, Szkieleton Armia, Szkieleton Armia. Nie! Tak. Dobra, Szkieleton Armia. Prince jednak. Level szósty? Level szósty Prince? Ej, patrzcie. Pokazuje mi, że mam Prince'a na levelu szóstym! Ja pierniczę! Muszkieterkę na trzecim, Gianta na trzecim, to na trzecim, Prince'a na szóstym. Dobra, jeżeli będę miał Prince'a na szóstym, to się obstram, szczerze. Szczerze, to wtedy się obstram. Ej, jeżeli na serio będę miał na szóstym Prince'a, to będzie proste. Strasznie proste. Dobra, Giant i za nim Prince. Prince na szóstym! Ej, dostaje się przecież takie karty na pierwszym, co? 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 Prince na szóstym! Nie gadaj! To który maksymalny jest level? Ten Prince i Giant, fajne połączenie. Nawet Fireball nie zdąży. Szybko rankowo. Ale na szóstym Prince. Ten szkieleton armia jest najlepszy, bo najczęściej Prince pada. Ale szkieleton armia, dobra, nazywam się oczywiście Fabix sto dwadzieścia trzy. To ty. Jestem youtuberem. Wszyscy o tym wiedzą już. Dobra. Czemu you? Dobra, walić tutaj na palec, tak naprawdę mogę postawić sobie dwie karty i może one zbyt zadziałają. O nie, one nie zwyciężą. Muszkieterka rozwali wieżę, nie. Dobra, Bomber versus Knight na drugim. Już ten jest. Trochę ciężko z tym training campem.
Eee, trochę ciężko. Prince na szóstym, ja ale... Chyba że teraz coś się pozmieniało i... Kurde, ej, właśnie, który był maksymalny level, level legendy? Piąty, tak? Napiszcie mi w komentarzu, bo już pozapominałem przez te długie lata gry. Nie gry w sumie, bo ja nie gram dużo. Naprawdę dużo nie grałem. Ile ja grałem, a pomyśleć tak z dwa lata by były. Z dwa lata by były nie grania tego. Szczerze powiedziawszy. No i mam nadzieję, że zostawicie tego, tą subskrypcję, łapkę w górę, napiszecie jakiś super komentarz. Elektro Dragon! Zobaczmy tą, tego Elektrodragona. Popatrzmy sobie na Elektrodragona. Uch, log zelektrowany, muszkieterka jeszcze nie. Ukryła się z minerem. Uff, wywali muszkiet, muszkieterkę, miner. Wow, Goblin Hut. Taka goblinków jest taka. Dobra, muszkieterka się stworzyła i Elektrodragon. Taki jest. Wow! Elektrodragon jest mocny.
I think that those who like and subscribe do better in battle.
<laughs> Śmieszne.
Uh,
Dobra. A więc wchodzimy w Clash Royale. Hunter jest w pierwszej arena. Hunter jest bardzo dobrą kartą. Mamy Golden Chesta z tego co widzę tutaj. Aha. Są Crown Chesty! Znowu są Crown Chesty! Jest! Jest! Po prostu! Nie wiem, ja jestem cheaterem, bo mam na szóstym Prince'a. I mamy... Wow! osiem Lightning Chestów! sześćdziesiąt tysięcy golda i te emotki te. Za dziewięćdziesiąt cztery złote. Tutaj za osiem złotych takie... O, free epika! Ja walę! O, please! Mogę ulepszyć na siódmy Freeza? A ja nie mam czterysta gold. Ja pierniszę, jakie tu są rzeczy. Dobra, nie, nie zmieniło się nic w stosunku do gemów tutaj tak nic i do golda też nic. Z tego co widzę, zbyt dużo rzeczy się nie pozmieniało i nie ma tu zbytnio nic do... Dobra, Fireball tutaj ulepszeń. Ja Prince'a mam na szóstym. Kogoś spotkam z Prince'em na szóstym, to to rozwalę. No chyba że każdy ma teraz w dzisiejszych czasach Prince'a na szóstym. Wtedy się obsram. No siema, ziomek. To co, lecimy z tobą?
Muszkieterka ładnie powinna wyjaśniać. Eee, Janusz! Janusz! Halo! Ja pierniczę. Baby Dragon na szóstym. Why? Dlaczego wszyscy mają epiki na szóstym dostają? Ej, dlaczego? Ej, na którym można epiki? No ale... Neta to ja mam najlepszego na świecie, nie? Kurde, net to jest pierwszej klasy. Prince. No dawaj. Frajerze głupi. No nie, no net! Necie halo. Na pierwszym mam miniony. Ej. Dobra, postawione. Jednak na trzecim ja też mam najpewniej przeciwnika. Jakoś się tym nie chwalę. Nie mam neta. Spoko. Dobra, zareaguję. O, thanks, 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 ha, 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 thanks. Jaki, jaki debil po prostu. On strzelił mi w króla, czyli teraz jakby król będzie atakował też wtedy, nie? Tej. Hmm. He. He. Bardzo Night Prince, dobra. Waters tu przy fasolę. Thanks. <laughs> No. Good game. Ach. Plus trzydzieści puszek. No. A teraz dodali w ogóle jakąś nową arenę czy coś, bo nie wiem. Jakbym chciał zobaczyć. Druga, trzecia, to sama, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, trzynasta, jedenasta? Elektro Volley. I stąd jest Electro Dragon. O, to jest Challengery, Mastery, Champion, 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 Champion. Okej, czyli nic się nie zmieniło zbytnio. Okej. Okej, każdy ma dwa, szósty. To jest bardzo dziwne. E, dobra, są jakieś kla klany, slansy, gdzie najgorsza osoba to pierwsza arena, zero puszek, a najlepsza to szósta arena. Co? No, ale słaby klan. Pierwsza arena. Co? Co? Joinuję. Ja joinuję do tego klanu. Jestem od razu ostatni.
Co, Ronaldo? Jakiś Ronaldo to był. Gdzie Ronaldo? Czekajcie. Ja mogę. Coś tak. Dwa versus dwa też tu. Dobra, no to gramy kolejnego battla. Okej, czyli zbytnio dużo rzeczy się nie zmieniło w tym Clash Royale. Electric Dragon dodany. Na którego by pościć Prince? Jakiego kurde luja? O nie, nie, nie! Mini Pekkę, mini Pekkę ma. Nie! Nie! Nie mam wieżyczki. Na stówę. Tak samo jak on zresztą. Może będę miał, no to też mało prawdopodobne. No i tak bym tu postawił jeszcze. Takie. Takie jednak. Takie jednak. A nie! Nie będziesz miał wieżyczki. Dlaczego mi to robi? Masz szkieleton armię na szóstym. Miosy. W ogóle neta nie mam. Dlaczego ja nie mam neta? To jest pier... To jest moje pierwsze pytanie. Dlaczego nie mam neta? Tak, to kozackie, tak? To gówno net. Dobra, czyli tak trzy jeden wygraliśmy. Więc będzie dwadzieścia dziewięć albo dwadzieścia osiem puszek. Jak będzie dwadzieścia siedem albo trzydzieści, to się obstam. Plus trzydzieści. Silver chest. pięć golda. Wytyfy. pięć golda? Ej, co? pięć golda się dostaje, to ile za drugą? siedem? siedem. dziewięć, tu będzie za trzecią. dziewięć. Za czwartą dwanaście, jedenaście. To za piątą będzie trzynaście? dwanaście. trzynaście, tu czternaście? Jak oni to zrobili niby piętnaście? siedemnaście? szesnaście. Teraz będzie osiemnaście? dziewiętnaście? Nie, dwadzieścia. Nie rozumiem, ale okej. A to świnie, to ja nie wiem, co to za karta jest. A właśnie, właśnie. Karty jakieś nowe tutaj. Aha, aha, aha. Aha, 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 aha. Aha, aha. U. U, wow, wow. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Yy. Hmm.
No i co? Co mogę powiedzieć o tym Clash Royale? Nudy. Tyle wam powiem. Yy, ale nieważne, nieważne. Aha, okej, dobra. Yy, no to co ja tu mam do powiedzenia? Nic nie mam do, do powiedzenia. Nara, ja sobie zcheatuję może jakąś legendę. Nie, żartuję, ale naprawdę yy, żegnam się z wami, ponieważ już nie ma sensu dalszy odcinek. Muszę obiad zjeść. <laughs> Nara.